Dzień dobry Państwu, witam w naszym wiosennym teleturnieju i od razu pytanie za cztery razy więcej punktów. Pani Wiosno, czy teraz na Allegro za zakupy dostaje się nawet cztery razy więcej punktów payback? O? I czy dostaje się je za meble pokojowe i ogrodowe i doniczki i dywaniczki? No po prostu za wszystko. Że się tak wyrażę do domu <laughs> i że tak powiem ogrodu. No, pani Wiosno.
No.
Ha, bardzo rzeczowa wiosna. Tylko na w w w kropka wiosna allegro kropka p l. Dziś w klubie podróżnika gościmy panią Wiosnę. Pani, pani Wiosno lubi podróżować, nadchodzić, przychodzić, no generalnie iść, prawda? <laughs> I podobno właśnie na cześć pani Iścia Allegro przyznaje nawet cztery razy więcej punktów payback za wycieczki, plany, mapy, aparaty przenośne, M P trzy i różne takie podróżne. <laughs> I co, pani Wiosno, idzie pani na te rzeczy?
Idę.
Bardzo rzeczowa wiosna, tylko na w w w kropka wiosna allegro kropka p l.